Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj duszona łopatka z ziemniakami. Danie jednogarnkowe, bardzo proste i bardzo szybkie w przygotowaniu, które powstało praktycznie przypadkiem, dlatego że chciałam szykować łopatkę na obiad, ale wyłączyli nam wodę i musiałam szybko wykombinować jakieś danie, które umożliwi przygotowanie obiadu bez dużej ilości wody. Tutaj głównym płynem jest rosół, a także później umożliwi szybkie i sprawne umycie naczyń po tymże obiedzie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo wyszło naprawdę całkiem smacznie i pożywnie. Jeśli Wam się spodoba, to przepis i składniki podaję jak zawsze na www.skutecznie.tv i serdecznie tam zapraszam, a za chwilę pokażę, jak szybciutko można przygotować tą duszoną łopatkę, do czego również bardzo serdecznie zapraszam.
600 gramów łopatki wieprzowej, ona już jest umyta i osuszona. Kroję teraz w gulaszową kostkę. Kostka dowolnej wielkości, taka jaką lubimy w gulaszu. Mięso dość obficie przypruszam solą oraz czarnym, świeżo mielonym pieprzem. Oczywiście ilość soli i pieprzu według własnego uznania i według upodobań. Ja przyjmuję zasadę, że teraz lepiej dać tych przypraw troszkę mniej, a później ewentualnie jeszcze dosolić i doprawić do smaku, niż gdybym miała teraz przesolić. A przyprawami przypruszam je po prostu dlatego, że chcę, aby podczas smażenia, gdy będą zamykały pory, wchłonęły także przyprawy i ich aromat. Będę je zatem teraz smażyć. Rozgrzewam w miarę duży garnek, dodaję do niego niewielką ilość oliwy z oliwek lub oleju. I na rozgrzany tłuszcz dodaję mięso. Smażę na dość sporym ogniu, tak aby mięso ścięło się szybko, zamykając całą swoją soczystość w środku. No i kiedy ono się smaży, ja szybciutko szykuję cebulę. 3 średnie cebule obieram i kroję w niezbyt drobną kostkę. I gdy tylko ją pokroję, od razu dodaję ją do smażącego się mięsa. Dodaję 3-4 kulki ziela angielskiego, listek laurowy. Przykrywam, zmniejszam grzanie i na nie za dużym ogniu pod przykryciem duszę mięso przez jakieś 30 minut. Co jakiś czas mieszam, aby się nie przypaliło. W czasie, kiedy mięso się smaży, ja przygotuję ziemniaki. Przygotowałam kilogram ziemniaków, teraz je obiorę i pokroję w niezbyt drobną kostkę. Ziemniaki dokładnie płuczę, zalewam zimną wodą i w ten sposób czekają na swoją kolej.
No i kiedy minęło pół godziny, dolewam do garnka pół litra rosołu. Najlepiej, żeby to był rosół domowy. Jeśli nie mamy, to można wziąć rosół z kostki. Przykrywam i pod przykryciem na małym ogniu gotuję tak długo, aż mięso będzie odpowiadało mi miękkością. U mnie minęło 40 minut, mięso odpowiada mi już miękkością, zatem przystępuję do dalszego etapu. Odlewam przygotowane wcześniej ziemniaki z wody i dodaję do wywaru same ziemniaki. Dodaję płaską łyżkę ziół prowansalskich. Dokładnie mieszam. Ta ilość rosołu, którą dodałam na początku, powinna w zupełności wystarczyć. Gdyby nie, to dolewam odrobinkę wody lub rosołu, tak aby ziemniaki były całkowicie zanurzone w płynie. Mogą troszkę wystawać, bo one i tak się uparują pod wpływem temperatury, ale ich większość powinna być zanurzona. Przykrywam i na małym ogniu pod przykryciem gotuję tak długo, aż ziemniaki będą miękkie. Kiedy ziemniaki są już miękkie, wyłączam grzanie. U mnie minęło 20 minut. I teraz tak, danie można uznać za gotowe i podać je jako zupę, taką swoistą kartoflankę z mięsem. Lub sosik można zagęścić. A robię to w ten sposób, że albo odlewam go z garnka do osobnego garnka i tam szykuję sos, albo wyjmuję ziemniaki i mięso łyżką cedzakową i zagęszczam sos w garnku, w którym całość się do tej pory gotowała. Ja zrobię sos na zasmażce, zatem do garnka dodaję 2 łyżki masła, 2 łyżki mąki i zasmażam. Kiedy zasmażka zaczyna ładnie pachnieć, jest jasna i złocista, dolewam 3/4 szklanki zimnego mleka. Bardzo ważne, żeby to mleko było zimne. Dokładnie rozprowadzam mąkę w mleku. Dzięki temu, że mleko jest zimne, nie zrobią się tutaj grudki i sos właśnie będzie bez grudek. I następnie dolewam wywar, który odlałam wcześniej z garnka z mięsem i ziemniakami. No i mieszając doprowadzam sos do zagotowania i kiedy zgęstnieje, będzie gotowy.
I kiedy sos się zagotuje, wyłączam grzanie. Mój sos nie jest za gęsty, ma mniej więcej konsystencję gęstej zupy. Gdybym chciała gęstszy, to po prostu dodaję albo mniej płynu, albo więcej mąki. W międzyczasie posiekałam natkę pietruszki i starłam odrobinę żółtego sera. I czas teraz nakładać porcję i podawać danie do stołu. Ja to robię tak, że na dno każdego naczynia wylewam niewielką ilość sosu. Wykładam porcję mięsa i ziemniaków. Zalewam sosem. Ilość według uznania, oczywiście nie muszę zużyć całego. Przypruszam żółtym serem. Ja już tego nie zapiekam, ser sam się stopi pod wpływem temperatury dania. Tylko przypruszę jeszcze całość posiekaną natką zielonej pietruszki.
Ale pycha.
Pycha? Chcesz wziąć kawałeczek? Teraz będziemy jeść, tak?
Jestem głodny.
Jesteś głodny? No to wołaj do stołu.
Obiad!
I gotowe. Gorące ziemniaki, mięciutkie mięso w gorącym sosie podane pod żółtym serem już na stole. Danie niezwykle proste, bardzo szybkie i bardzo sprawne w przygotowaniu, więc myślę, że z pełnym przekonaniem mogę je polecić. Jest także bardzo smaczne i bardzo sycące i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Moje póki gorące podaję na stół i na koniec jak zawsze życzę smacznego. Smacznego!